Dzisiaj jesteśmy w, w Walton, Kentucky, ze siedemdziesiąt pięć exit sto siedemdziesiąt jeden. I chodź pokażę wam, co się dzieje tutaj, czy się coś zmieniło na tym truck stopie. Młyn na pompach jaki był, taki jest. Tu kierowcy parkują jak im się podoba, całe tu kurde, a z tyłu tyle miejsca. Tutaj nieraz jak cię zablokują, to nie można wyjechać, słuchaj, tak wczoraj tutaj w nocy byłem. Tu oczywiście za siatką pełno garbage'u. Zobacz, jak kierowcy śmiecą. Patrz, co się tutaj dzieje. Ja pierdzielę. Zobacz. To jest dopiero początek tego, jak kierowcy śmiecą komuś na property. To są właśnie tacy kierowcy, którzy nasikają w butelki, wyrzucają to wszystko gdzieś, nieważne, na krzaki, rozumiesz? W większości właśnie tych, co parkuje tu z kraja. Idąc tutaj wzdłuż tej siatki, zobaczycie, jak kierowcy śmiecą. Tu na drzewie disgusting, jakieś kupy w reklamówce rzucone na, na drzewo. Tutaj tak samo jakaś Coca-Cola z McDonalda wisi na drzewie. Zobaczcie, co się dzieje. Butelki. Tutaj goście mają, popatrz, pole do popisu. Patrz, co się dzieje. Następna reklamówka na drzewie ze śmieciami. Budweisery, piwa. Dla mnie to dzisiejsi kierowcy to jest hołota, po prostu hołota. Tutaj, jak widzicie, puszki po piwie, Budweisery, Pepsi. Tutaj, że tak powiem, rogacizna wyrwała, cały płot rozwalili, zobaczcie. I teraz macie, dlaczego nie chcą kiero-, niektórych kierowców trucków na plazę, na wszystko zniszczą, zwyrywają, zobacz.
Całe krawężniki zniszczone, płot zniszczony. Ja nie wiem, co to, kurde, goście robią tu, kurde. Zobaczcie, co się tu dzieje. Popatrzcie, abyście nie uwierzyli. Co potrafią kierowcy zrobić. Zniszczyć komuś posesję, siatki zwyrywać. Popatrzcie, co tu się dzieje. No to jest... Zobaczcie, popatrz, co się tutaj dzieje. Ja się kręcę, co butelek. Cały zaśmiecony las. Zobaczcie. Butelki po piwie, Pepsi, kole, wszystkie fast foody, lochy w butelkach. Reklamówki z kupami na siatkach, z lochami. I to się ciągnie całe tutaj, widzicie. Ludzie tu prawdopodobnie ktoś tu cofał trailerem, rozwalił całą siatkę. Narzucali. Zobacz, co tu dziadostwa. Zobacz, co się dzieje. Ja nie mówię, że wszyscy, co tu parkują, tak śmiecą, ale większość z nich. Większość traków, którzy tu parkują wzdłuż właśnie, wyrzucają później wszystko. Hip przez płot. Patrzcie, co się tam dzieje na dole. Tak zwany potoczek, krik jakiś. Wszystko przez siatkę wyrzucają. Ja ci się kręcę, co tu się dzieje. Chłopie. Ja nie wiem. Komu by teraz musieli zapłacić, żeby ktoś to, kurde, sprzątał po tych brudasach, wszystkich kierowcach. Ja nie wiem, co to oni wyprawiają. Popatrzcie, co tu się dzieje. Filtr paliwa ktoś wyrzucił. Jeżeli już ci się przytkał filtr paliwa, weź go wrzuć do kosza. Opona się rozwaliła przez siatkę. No bo przecież nie można inaczej. Pas urwał się komuś. No to przez siatkę, zobaczcie.
Komuś się sikać chciało, no to trzeba nasikać do takiej butli i tyle lochów zostawić komuś na property. Disgusting, normalnie to jest obrzydliwe. Mudflap uzurwany. No i o Smirnowie też się, proszę Państwa, tutaj jest. Wódeczkę ktoś ciągnął. Jedna butelka, druga butelka, śmieci, wody, Modelo. Zobaczcie. To jest szok, co tu się dzieje, chłopie. Patrz, to się ciągnie i ciągnie się. Opona następna tutaj. Ktoś tu siatkę już rozwalił, że ma przejście teraz. No właśnie. Kurde, co tu się dzieje. Można by było to filmować i filmować. To się ciągnie w koło truck stopu. Unbelievable. Zobaczcie, co się dzieje po tej stronie. Co tu się dzieje. Zobaczcie. Wszystko garbage, jeden garbage. Zobacz, zobacz. Look at this. Look what's going on here. Zobaczcie, co się tutaj dzieje.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Zobaczcie. Unbelievable. Teraz widzicie i rozumiecie, dlaczego nie chcą ciężarówek na różnych plazach, shopping mallach, Walmartach. Powód jest bardzo prosty. To, co widzicie, to nie chcą, żeby mieli ten garbage kierowcy trucków. Nie tyczy się to do wszystkich, ale ci, co tak śmiecą, i tak tego prawdopodobnie będą oglądać. Ale muszę to pokazać, bo mnie to boli, co tu się dzieje. Nawet znaki Reserve Parking wyrwali, bo były chyba za blisko. Prawdopodobnie tutaj ktoś cofnął i wyrwał. Płot. Się ciągną te śmieci i ciągną, słuchaj. No okej, no ktoś tutaj dał śmieci do, do worka garbage'owego, ale wyrzucił pod siatkę. Także mad flapa. Zobaczcie, tutaj dalej idąc, cały czas co się dzieje. Zobaczcie.
Nie rozumiem do tego, jak ktoś musiał wyrzucić, złamać ten płot, że on się złamał. Po prostu ktoś czymś musiał zawadzić, jakiś oversize. Tu ktoś wyrzucił całą reklamówkę Budweiserów. Zobaczcie. Bud Light. Cała reklamówka się schlał i przez siatkę. Teraz tu rozumiecie, dlaczego takie betony dają, bo by kierowcy rozwalili cokolwiek tu jest. Teraz ile Flying J musi pracy wynieść, żeby utrzymać czystość, rozumiesz? To jest kupę, kupę wysiłku. Hołota przyjedzie i na śmieci tak czy inaczej. Także tyle Wam chciałem pokazać. To jest tylko taki jedna dziesiąta tego, co widzicie, bo tego, że tak powiem, syfu jest wszędzie pełno, rozumiesz? Także, także tak to wygląda, proszę Państwa. Na hołotę nie ma siły, po prostu będą śmiecić tu czy tam, gdziekolwiek się znajdą, taki kierowca będzie śmiecił.